Fragment Zawierzenia Jasnogórskiego Jana Pawła drugiego z siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Proszę Cię, Pani Jasnogórska, Matko i Królowo Polski, abyś cały mój naród ogarnęła Twoim macierzyńskim sercem. Dodawaj mu odwagi i siły ducha, aby mógł sprostać wielkiej odpowiedzialności, jaka przed nim stoi. Niech z wiarą, nadzieją i miłością przekroczy próg trzeciego tysiąclecia i jeszcze mocniej przylgnie do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, i do Jego Kościoła zbudowanego na fundamencie apostołów. Matko Jasnogórska, módl się za nami i prowadź nas, abyśmy mogli dawać świadectwo Chrystusowi Odkupicielowi każdego człowieka. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały. Maryjo.